Dobra, cześć, siemaneczko, jestem Floyd, witam was w kolejnym odcinku z Black Mesy. I co, zaczynamy nowy dział. I widzę dużą otwartą przestrzeń, a w grach to oznacza jedno. Trzęsienie ziemi. W ogóle ładny widok, ładne widoczki. I co to jest? Można wcisnąć. Jakiś kabel idzie za tym. Okej, coś tu idzie. Nie? Weźmy sobie broń w razie czego. Zaraz, zaraz. Ja myślałem, że to jakieś potworki się zrespawniły. A to amunicja. O, no to jak amunicja, to już wiadomo, że będziemy się tu lać. Tak mi się wydaje. Ogólnie zaczęliśmy nowy dział, legowisko Gonarchy. Gonarcha to się nazywa. To można wcisnąć? Nie. Kurde, znowu amunicja.
Power 45%.
O kurde, trochę tej amunicji jest.
Power 60%.
Gdzie ten kabel prowadzi? Tu. Tutaj. Chodźmy sobie to wciśniemy. Wszystko? Coś tam się chyba... A tutaj gdzie ta droga prowadzi? Pajęczyna. To chyba nie można. O, a to jakieś te... Zabite. Dobra, tutaj nic nie ma, z tego co widzę. Do wciśnięcia. A tu jest jaskinia? Nie. O, czekaj. Nie. W ogóle pozabijane potworki są. Aha, ten kabel się zaświecił. Mi się wydaje. A, i teraz można to wcisnąć. Tu mam. A nie, nie można. Może jeszcze z tej strony. A, z tej strony jeszcze jest kabel. Serio? Jak ja mam to doprowadzić? Można się... Tak, dobra. Dobra, trochę amunicji jest. O, a tutaj jest, jak widzę ten. Jak to się nazywa? Jak to się przybliża? O. Prąd jest, więc git. Co teraz? Drodzy. Wciśniemy. Co, teleport nam się odpali? Chyba ta. O fuck! Złapało mnie. To tak miało być? <gasps> O nie! Ej, to jest chyba ten gonarcha, ale ma jajo! To jest mózg? <laughs> Wow. To wiele mi HP zabrało. Ja chyba... O kurde, i co mam się z tym lać, tak? Czemu on strzela do mnie? <gasps> O nie! Fuck! On tu jest! Jak to zapierdziela? Dawaj go po tym jajku, będziemy go lać, co? Wow!
Major
O kurde, 31 HP mamy tylko.
automatic medical systems engaged.
Oj, to będzie ciężko.
Morphine Warning. Hazardous chemical detected.
Przydałoby się HP.
Seek medical attention.
Uciekł. Dobra. Tam jest ta woda z HP, nie? Patrz, nie dostał. Oła, zablokowałem się. No uciekł! Nie wierzę, dawaj. Strzela do mnie z daleka. Nie wierzę. Dobra, chodź tu.
Ammunition depleted.
O kurde, zawył. No wkurzył się! Jajo odpuścił. Oła, nie zdążyłem. Uciec. Fuck, oh fuck.
Warning.
Co ja mam użyć na niego?
Hazardous chemical detected.
No. Dawaj, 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 biegnij w moją stronę. Jaką... O kurde. Dawaj, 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 dawaj. Ła! Olu, że mu wyrwał.
Major fracture detected.
Dawaj, szybko, szybko.
Emergency.
Nie.
User death imminent.
Mam 2 HP. Fuck. Zepsuł to. Dobra, wiem co. On jak tym rzuca, to to jest masakra. Ła! Ty! No nie wierzę, ale to będzie trudne, nie? On mocno bije i to jak? Tutaj jest ta amunicja. O, RPG. Przeładuj sobie gostek. Leczy mnie? Jeszcze mnie leczy. Ała.
Major fracture detected.
Ja pierdzielę.
Minor fracture detected.
Ja pierdzielę. Bierz amunicję. O, dostaję chyba, co? No, boli jajeczko, co? Boli jajeczko, ma boleć.
Warning.
O, pada?
Hazardous chemical detected. Vital signs are dropping.
Okej. Dawaj go, lej go.
Ammunition depleted.
Gdzie ty biegniesz? Ty uciekł. Udało się. No dobra, czyli nie było tak... No to znaczy chyba... Ogólnie rzecz biorąc to zginąłem. Jeszcze raz. Bo jak on miota tymi różnymi rzeczami, to jest strasznie ciężko. Chodźmy, to sobie HP odnowimy. Tu wszystko zepsuł w ogóle, nie? Masakra. Ale zrobił nam chyba przejście. Weźmy to. Gdzie tu jeszcze te... O, tutaj były te punkty. Szkoda, że do tego nie mamy rzeczy.
Będziemy... Dobra, to lecimy za nim chyba tam dalej. Uuu, masakra. Co, będziemy go teraz gonić? Dostał po jajku i teraz pieprza. A, to teraz zaczęliśmy nowy dział. No dobra. Ja myślałem, że już zaczęliśmy, to nie wiem, coś mi się ubzdurało. A, wiedziałem, że spadniemy na dół. Wiedziałem to. Chciałem skoczyć, ale za późno ogarnąłem. Wezmę sobie łyka kawy, bo mam kawę zrobioną. Ogólnie rzecz biorąc, pogoda ładna, ale trzeba pracować. <laughs> Pracować przy komputerze.
Power 15%.
No, żarty żartami. Trzeba korzystać z pogody. Zaraz pójdę na ryby. Śledzika złapać jakiegoś na obiad. Co to jest? O, widzę przycisk, nie zawaham się go użyć. To wybuchnie? Jak bombsite w CS-ie. O, a te planktony do mnie lecą. Ja ten jajcarz jest. Jajcarza znajdę. Też nie wiem, czy go... Dobra, unik. Skocz. Ała, dobra, chciałem uniknąć. Szybko spadnę. Nie chcę z tymi headcrabami walczyć, bo to jest strata amunicji i HP. O, ten dźwięk. Nie wiem, czego nie wkurzyliśmy. Mogę to podpalić? Tutaj widzę jakieś... Tam jest. A czemu ja tam... To jest po prostu tak chyba... O kurde. Ja myślałem, że tutaj byłem, wiecie? A, amunicję. Ja dostałem. O Jezus. Ktoś do mnie pisze. Tam nie można przejść. To chyba trzeba... A, dobra. Trzeba to podpalić. Bo tam na tamtą stronę nie możemy przejść. A co tam widać? A, my tam byliśmy. Dobra, dobra. Teraz understand. Słyszałem ten dźwięk, słyszałem. Nie chciałbym. Piekło. Grilla. Ty, widziałem go, jest tam. Patrzcie, on mnie chyba widzi, co? Że mnie widzi? A myślicie, że może tu wejść?
No przestań się palić, bo nie chcę HP stracić. Że... Kurde, o dobra, <laughs> nic się nie stało. O kurde, co to było? Mam do RPG amunicję. A, nie trafiłem w niego. Gdzie uciekłeś? Czekaj, bo to jest C4. Ale po co to jest C4? Coś tam wybuchnie? A, tamto. A będzie można przejść dalej. Amunicja. Nie skorzystam. Dobra, lecim. Nie wiem, czy on jest po drugiej stronie w ogóle tego kanionu. Nie wiem, czy jest sens. To się zatrzymuje? Nie wiem, czy trafi. Nie wiem, czy jest sens z nim O kurde, to może wszystko... Fuck. Nie! Fuck! O dobra, udało się. Dawaj, szybko, szybko. Ło, kurde, ale to była prędkość. Prędkość maksymalna. Dobra, uciekliśmy. A? Patrzcie jak sobie, jakie ładne widoczki. Popatrzcie sobie. Warto. Nie? O, możemy sobie armora odnowić. Rzecz biorąc. Tego jednojajowca możemy... Chyba nie możemy zabić, tak mi się wydaje. Więc... Oj, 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 oj. Nie dotknął mnie, dobra. Tutaj. A podpalmy to. Ten zacznie do nas strzelać, może tutaj sobie... O fuck, on wszystko tu podpalił, dobra. Dobra. On chyba tu nie... On tam jest, dobra. Jeszcze to z liny. Te liny są, co odciągają, masakra. Co my tu mamy? O! O, nawet żołnierz. To działa? O, działa! Lol. Ja widzę harpun. Ale jak poleciał fajnie. Harpuna nie użyję. Tam nie przeskoczymy. Także chodźmy sobie tutaj.
O Jezus, on tu jest! Fuck! Jak się zesrałem! O nie, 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 dawaj go. Dobra.
Chemical detected.
Jeszcze tego mi tu brakowało, no nie wierzę. Nie wiem, czy tam iść, bo tutaj też widziałem jakieś przejście. A, to amunicja.
Power level is 100%.
A spoko. A bardzo spoko nawet. To mi się przyda. I armorek. Nie widać, co nie? No dobra, to też się przyda na pewno, bo tam fajna broń jest z tym. Było dobre na to, to. Pat. Pat i kot. Kot i pat. O Jezu, tu jeszcze jeden jest. Ale mnie dziabnął. Ja się odwróciłem na chwilę, a tu jeszcze jeden był. Tam też jest jeden. Nie żyje. Dało mi się. U, a tam jaka przestrzeń. Przestrzeń niesamowita. Warta, czyli znowu będzie lanie się tą kobietą. Tym czymś. O Jezu, headcrabów tu pełno. A, co to? Jezus Maria. Co jest? Co jest? On jest nade mną. On jest nade mną. A! Kurde mać! Mam taktykę na to, ale jestem uwięziony tak jakby. O, znowu puszcza. Wow. Jakie one malutkie są. To jest jeden wielki, gigantyczny headcrab, ale ma jajko. Jajko mózg. Ciekawe, czym myśli, czy mózgiem, czy jajkiem, nie? I co ja mam tak... Może tu jest jakieś przejście, poszukajmy. Czekaj, tu widzę ładunki. Dobra, to nie możemy tutaj stać.
Is 100%.
A gdzie te ładunki są? Wybuchło! Ja nic nie zrobiłem, dobra. Dawaj, dawaj. O Jezu! Akurat tutaj się spojrzałem, jak dziabnął. Nie ma. On będzie po tej stronie? A Jezu, on biegnie za mną.
Pierdzielę. A, nie wierzę! Jeszcze te stare pomuchy. Boże, co ja robię? Ja nie wiem, co ja robię. Dobra. Od razu tu nacisnę, nie wiem ile mam czasu, zanim on się tu pojawi. A, spoko, dobra. O kurde! Nie wiem, że ja tak będę musiał... A, dobra, tutaj nie da rady. No. Dobra, tutaj nie da rady wejść. Chyba. Chyba, że gdzieś skoczy do góry, ale wątpię. Tutaj, chyba mamy... Aha, dobra, widzę, że już tam zmierza. Dobra. Spokojnie, spokojnie. Gdzie ty jesteś? Jajkiem rzucasz do mnie? Do mnie? Spruta do mnie? Gościu. O, tam można to użyć. Tut, tut. Wybuchnie. O! Trafiłem w niego. Lol. Dobra, ej, ej, co się dzieje? Bo mam straszne... Miałem przez chwilę takie lagersy. O, dobra, przeszło mi. Tam się... O, w teksturę wlazłem. Tam się otworzyło. A nie wiem, czy on uciekł. Tak dostał. Po grzbiecie dostał. Kolcem po grzbiecie. Kwarcem po... W kwarcu jest takie bardzo. Ach, kurde mać. Autorzy tutaj ładnie zadbali o ten klimat, żeby tutaj się utrzymywał. A nie wierzę. Olu, tu HP zabiera. O matko.
Toxin levels detected.
Teraz gdzie? No i tutaj trzeba wskoczyć, bo tam... Jezu, to się topi. Kurde mać, znowu HP głupie. Jezu, nie, to kuje. Tu na dół? O fuck, jeszcze niechcący spadłem, ale chyba tu miałem. No, jak jest wczytywanie? To jasne, że tutaj. No jasne. Już myślałem, że ryż odjebałem. <clears throat> Myślałem, że odwaliłem ryż, nie? Ale mi się chce. <coughs> Jezu, koronawirus. O kurde. O. Pajączek. Jajączek! To jest jajączek. Pan jajączek. Jajączku. Zaraz pan. Zobaczę. No super. Spoko, spoko. Nie no, spoko, spoko. Ale to się pięknie ustawiło, także nie można przejść. Chcę mnie zatrzymać. Ewidentnie im tutaj przeszkadzam w tym ich świecie. Za wszelką cenę mnie powstrzymać. O kurde, dawaj rura, ciśnij. Dobra, dobra, dobra. Ła, też tu headcrab. Jezu, jak mi kują to. Dawaj, dawaj. Kurde mać. Jeszcze mam troszkę lagi, ale dobra, to nic, to nic. Do góry, do góry trzeba. Te są strasznie szybkie. Mędy. O. Dobra.
Power level is 100%.
I ta melodia. Piękna. O nie! Ale ryż. Ale ryż odwaliłem. Ciekawe, gdzie mnie wczyta. Ciekawe, gdzie mnie wczyta teraz. Ja statystycznie rzecz biorąc, ujmując... A dobra, tutaj. Nie, bo ogólnie chodzi o to, że ja często nie zapisuję. To trochę mój błąd. Ale ta gra dosyć często zapisuje stan gry, więc jakoś chyba jeszcze tak bardzo nie ucierpiałem z tego powodu. Tam widzę przejście, on był nade mną. Ale nic mi nie robi. O, ciekawe, czy to się nie zapadnie. A! Boże! Co mam? Jezu, no nie wierzę! <laughs> Ja pierdzielę. Co ja mam zrobić tam? Co? Mam go z tego bazuki pierunem go walnąć? To się rozkręca, co? Kurde mać. Dobra. Taktycznie. Albo wiem. Pomysł. Leksza. Dawaj. A, podejdź do mnie, no. A, dobra, nie! To był zły pomysł. A, tak mieliśmy go minąć, dobra.
O, ta melodia jest kozacka. No nie, nie utkaj tam, nie, nie tkwi. To znaczy nie możesz utknąć teraz. Dostaniesz po jajku, masz. O kurde, coś tu trzeba chyba spalić. O Jezu, tu się wszystko pali! Tutaj, szybko! O. Ja się nie odzywam, posłucham sobie tej melodii. <laughs> Fajna jest, serio, ja lubię takie jeszcze takie. O, dobra. Tutaj jest ten ogień. O, podpaliliśmy go trochę. Nam zejście w dół się zrobi. O, dobra. Co jest? O kurde. Ej, czemu nie mogę tam skoczyć? Co, ja się tu utopię? A tam na górę mamy. O, teraz można, lol, to było dziwne. W ogóle jak to wybuchło, to ten, woda się. Jakby te. No nie, znowu się pali wszystko. Ten jeszcze headcrab przeżył. O, będzie smażony headcrab. No, zobaczcie, sąsiedzi. Grilla. Headcraba. Zobaczmy sobie, jaki jest stan w ogóle. Trwamy to 23 minuty, a niech będzie taki krótszy odcinek, bo i tak dużo, bo strasznie dużo przeszliśmy w tym odcinku. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego odcinka. Już robi się naprawdę ciekawie. No to na tyle, cześć.